Wśród najpopularniejszych roślin do przydomowego ogrodu można wymienić ligustr zimozielony. Warto dowiedzieć się na jego temat nieco więcej oraz zapoznać się z wymaganiami, jakie ma ligustr pospolity, a także zaletami oraz wadami sadzenia jednej z najpopularniejszych roślin na żywopłoty formowane. Są to aspekty w bezpośredni sposób związane z różnymi sposobami uprawy niezwykłej rośliny ogrodowej o nazwie ligustr zimozielony. Wśród nich można wymienić zarówno zastosowanie dekoracyjne, jak i formowanie żywopłotów. Co to jest ligustr zimozielony? Ligustr pospolity jest jedną z roślin, które są dość często wykorzystywane w przydomowych ogrodach. Wśród głównych odmian tej rośliny można wymienić ligustr zimozielony, inaczej nazywany również jajolistnym. Ligustr jajolistny charakteryzuje się stosunkowo szybkim wzrostem i zimozielonymi liśćmi. Krzew ligustr jajolistny pochodzi ze wschodniej Azji, jednak stał się popularny również na terenie Europy. Maksymalna wysokość ligustrum vulgare waha się od trzech do pięciu metrów, co jest zależne od różnych czynników. Są to między innymi uwarunkowania środowiska, w którym będzie rosła roślina. Ligustr jajolistny dodatkowo charakteryzuje się dość krzaczastym oraz rozłożystym pokrojem. Ligustr pospolity ma wyprostowane pędy, które w odpowiedni sposób się rozgałęziają. Liście ligustru mają eliptyczny kształt i można uznać, że są dość ostro zakończone. Mają od trzech centymetrów do sześciu centymetrów długości. Zazwyczaj ich kolor można określić jako intensywną zieleń. Dodatkowo ligustr pospolity ma liście błyszczące. Sprawia to, że zwracają na siebie uwagę otoczenia i zachwycają swoim wyglądem. W niektórych rejonach Polski, gdzie panuje stosunkowo ciepły klimat, roślina nie zrzuca liści na zimę. Pozostają one na krzewie i mogą cieszyć wzrok nawet podczas chłodnych dni. Odmiany ligustru zimozielonego. Ligustr zimozielony występuje w dość zróżnicowanych odmianach, które różnią się między sobą pewnymi szczegółami. Wśród najpopularniejszych odmian tej rośliny można przede wszystkim wymienić następujące. Podczas wyboru konkretnej odmiany ligustru warto wziąć pod uwagę możliwości aranżacji ogrodu, a także swoje indywidualne preferencje. Kwiaty i owoce ligustru zimozielonego. Ligustr zimozielony kwitnie na przełomie wiosny i lata, to jest w maju i czerwcu. Jego pachnące kwiaty występują w kolorze kremowym i są dość drobne. Wiechowate kwiatostany mają przyjemny zapach i są miododajne. Grupowane są w fantastycznie się prezentujące wiechowate kwiatostany, które lekko się przewieszają. Natomiast na jesieni na ligustrze pojawiają się owoce. Najczęściej dzieje się to pomiędzy wrześniem a listopadem. Owoce ligustrum vulgare są kuliste i zebrane w dość spore kiście. Mają pół centymetra średnicy. Na początku przybierają barwę zieloną, a wraz z procesem dojrzewania stają się błyszczące oraz czarne. Owoce stosunkowo długo utrzymują się na roślinie, dlatego stanowią jej fantastyczną dekorację. Warto zwrócić uwagę na fakt, że owoce ligustru, podobnie jak inne elementy rośliny, są dla człowieka trujące. Dlatego warto zadbać o to, aby dzieci i zwierzęta nie miały z nimi żadnego kontaktu. Dzięki temu możliwe będzie zapobieganie potencjalnym zatruciom. Gdzie warto posadzić ligustr zimozielony? Ligustr zimozielony to roślina o bardzo szerokich możliwościach zastosowania. Dlatego z powodzeniem można ją sadzić w dość wielu zróżnicowanych miejscach. Wśród nich wymienia się przede wszystkim przydomowe ogrody, ale także wszelkie miejsca użyteczności publicznej. Warto dowiedzieć się nieco więcej na ten temat, a także poznać najpopularniejsze możliwości zastosowania tej rośliny. Roślina dekoracyjna ligustr pospolity uznawany jest za jedną z najciekawszych roślin, które mogą pełnić w ogrodzie funkcje dekoracyjne. Z powodzeniem może rosnąć jako soliter, czyli pojedynczo na otwartym terenie. W tym przypadku może być również dodatkowo wyeksponowany. Soliter bardzo mocno wyróżnia się swoimi walorami dekoracyjnymi, dlatego idealnie sprawdzi się w ogrodach o różnym charakterze, urządzonych w różnych stylach. Wśród głównych zalet ligustru zimozielonego można również wyróżnić pięknie pachnące kwiaty oraz owoce, które spełniają w ogrodzie funkcję ozdobną. Dzięki temu ligustr pospolity może być umieszczony w każdej części ogrodu, zarówno na jego froncie, jak i na tyle. Na pewno będzie idealnie wpasowywał się w stworzoną kompozycję ogrodu. Element kompozycji ligustr pospolity to roślina, która może stanowić w ogrodzie pewien element kompozycji złożonej z większej ilości okazów różnych gatunków. Mogą to być na przykład krzewy połączone wraz z bylinami o dość zróżnicowanym wyglądzie. Ligustr zimozielony charakteryzuje się bardzo ciekawym pokrojem, który na pewno będzie się doskonale prezentował w każdym przydomowym ogrodzie. W obecnych czasach w sprzedaży można również znaleźć bardziej ozdobne odmiany Ligustrum vulgare, które mają dość duże walory dekoracyjne. Dlatego z powodzeniem zimozielone ligustrum można sadzić nawet na kwiatowych rabatach i będzie to doskonałe rozwiązanie. Żywopłot. Wśród najczęściej wykorzystywanych zastosowań ligustru zimozielonego w przydomowym ogrodzie można wymienić tworzenie z niego żywopłotów. Takie rozwiązanie ma szereg korzystnych aspektów, ponieważ ligustr pospolity jest rośliną, która charakteryzuje się dość szybkim oraz efektywnym wzrostem. Naturalne i formowane żywopłoty stworzone z ligustrum vulgare są bardzo gęste, a także mają przyjemny zielony kolor. Ten gęsty krzew idealnie nadaje się do cięcia, a także formowania w dowolne kształty. Umacnianie skarp. Ligustr pospolity ma nie tylko obficie ulistnione pędy, ale i bardzo rozwinięty system korzeniowy, co jest jego zdecydowaną zaletą. Dzięki temu doskonale znosi niekorzystne warunki środowiska i nie ma zbyt dużych wymagań, jeśli chodzi o otoczenie. W związku z tak rozwiniętym systemem korzeniowym ligustr jajolistny idealnie sprawdzi się jako forma umacniania skarp, a także nasypów, ponieważ w skuteczny sposób będzie zapobiegał osuwaniu się ziemi. Warto pomyśleć o takim rozwiązaniu w celu umocnienia posiadanej przez siebie skarpy. Zalety ligustru. Ligustr zimozielony to roślina, która cieszy się dość dużą popularnością wśród wielu użytkowników ogrodów. Jej nasadzenia mają szereg zalet, zarówno w ogrodach przydomowych, jak i terenach użyteczności publicznej. Ligustr jajolistny prezentuje się znakomicie. Warto się z nimi zapoznać. Uniwersalność. Wśród głównych zalet ligustru zimozielonego można przede wszystkim wymienić uniwersalność tej rośliny. Ma ona dość delikatny wygląd i prezentuje się niezwykle korzystnie. Dlatego z powodzeniem może być komponowana w bardzo zróżnicowanych ogrodach, które zostały urządzone w różnych stylach. Wśród nich można wymienić zarówno styl klasyczny, jak i styl rustykalny oraz wiejski, które cieszą się coraz większą popularnością. Podczas tworzenia aranżacji, ligustr zimozielony doskonale sprawdza się przede wszystkim podczas tworzenia żywopłotów, dlatego jest to jego najczęstsze zastosowanie. Jednak można z niego również z powodzeniem tworzyć inne elementy architektury ogrodowej oraz fantastyczne kompozycje. Dlatego warto się zastanowić nad nasadzeniami tej rośliny w swoim przydomowym ogrodzie. Zimozieloność. Kolejną zaletą takiej rośliny jak ligustr pospolity jest jej zimozieloność. Ligustr pospolity przez dość długi czas utrzymuje zielone liście, nawet pomimo obniżonych temperatur na zewnątrz. To właśnie dlatego tak chętnie tworzy się z niego żywopłoty formowane, których celem jest osłonięcie się od sąsiadów oraz niepożądanego wzroku przechodniów. Dzięki zimozieloności z ligustru można stworzyć dość szczelną ścianę, która będzie stanowiła fantastyczne tło dla innych roślin, które znajdują się w ogrodzie. Roślina na pewno będzie doskonałym wyborem do ogrodu, ponieważ dobrze się prezentuje, niezależnie od aktualnie panującej pory roku. Ozdoba. Ligustr pospolity stanowi fantastyczną ozdobę ogrodu przez cały rok. Jest to roślina o delikatnym wyglądzie, która w wielu ogrodach prezentuje się niezwykle elegancko. Dlatego chętnie jest również wybierana jako okaz do nasadzeń na terenach użyteczności publicznej. Ligustr pospolity doskonale komponuje się z pozostałymi roślinami znajdującymi się w ogrodzie. Wśród nich można wymienić zarówno małe okazy, jak i nieco większe rośliny. Ochrona przed wiatrem.
Ligustr zimozielony w przydomowym ogrodzie to roślina, która w doskonały sposób może chronić przed wiatrem. Takie rozwiązanie jest szczególnie przydatne podczas zimy oraz chłodnych dni w ciągu roku, ponieważ roślina zmniejsza ryzyko przedostawania się chłodnych i mroźnych wiatrów do ogrodu. Dzięki temu obszar ogrodu można uznać za cieplejszy. Ukojenie zmysłów. Zieleń w ogrodzie może mieć również bardzo korzystny wpływ na psychikę każdego człowieka. Dlatego nasadzenia z ligustru są bardzo polecane w ogrodach. Dzięki nim możliwe jest stworzenie zielonych ścian lub innych kompozycji, które będą mogły ukoić zmysły człowieka po ciężkim dniu pracy. Oprócz tego żywopłot stworzony z ligustru może dawać wrażenie zamkniętej przestrzeni, co sprawia, że bardziej komfortowo będzie można spędzać czas w swoim ogródku. Warto wziąć to pod uwagę podczas projektowania przestrzeni. Wady ligustru zimozielonego. Ligustr zimozielony ma również pewne wady. Związane są one z jej uprawą, dlatego może nie mieć zastosowania we wszystkich miejscach, w których pragnie się ją zasadzić. Warto dowiedzieć się na ten temat nieco więcej, a także zapoznać się z głównymi wadami wyboru ligustrum vulgare zimozielonego do nasadzeń. Konieczność cięcia. Ligustr zimozielony to roślina, która wymaga odpowiedniego cięcia, aby mogła dobrze prezentować się w ogrodzie. W sezonie ligustr pospolity wygląda dość gęsto, co jest bardzo efektowne. Jednak aby roślina mogła zachować tak korzystny wygląd, niezbędne staje się jej regularne cięcie. Na początku powinno być ono bardziej intensywne, a wraz z upływem wieku intensywność może się zmniejszać. Warto pamiętać o tej kwestii, ponieważ dzięki odpowiedniemu cięciu będzie możliwe uzyskanie pożądanego kształtu rośliny. Konieczność nawadniania. Kolejną wadą nasadzeń ligustru zimozielonego jest konieczność jego regularnego nawadniania, co ma zastosowanie w przypadku zdecydowanej większości roślin. Nawadnianie powinno się odbywać regularnie przez cały rok, jednak podczas trwania zimy może być ono mniej intensywne. Dzięki temu możliwe będzie uchronienie rośliny przed suszą fizjologiczną oraz zachowanie jej dobrego wyglądu, zwłaszcza na etapie bezpośrednio po zasadzeniu. Pogorszenie wyglądu. Ligustr zimozielony to roślina, która bardzo dobrze się prezentuje podczas sezonu letniego. Jest wtedy gęsta oraz bardzo zielona, dlatego wygląda niezwykle efektownie. Jednak jej wygląd w trakcie trwania zimy może ulec pogorszeniu, ponieważ kolor liści staje się ażurowy i mało atrakcyjny dla odbiorcy. Warto ten aspekt uwzględnić podczas planowania nasadzeń ligustru zimozielonego w swoim ogrodzie.
ponieważ będzie to miało wpływ na odbiór wizualny całej przestrzeni. Ograniczenie bioróżnorodności. Nasadzenia ligustrum vulgare zimozielonego mogą również ograniczać bioróżnorodność gatunkową w ogrodzie. Dotyczy to w szczególności sytuacji, gdy roślina dominuje swoją ilością oraz wielkością ponad innymi okazami. W celu zapobiegania pojawianiu się takich problemów warto zadbać o różnorodność nasadzeń w swoim ogrodzie. W tym przypadku bioróżnorodność na pewno nie będzie w żaden sposób ograniczona. Wymagania ligustru zimozielonego. Ligustr zimozielony to roślina, która ma pewne określone wymagania, podobnie jak inne rośliny znajdujące się w ogrodzie. Wymagania tego okazu dotyczą przede wszystkim poziomu nasłonecznienia, nawodnienia, a także nawożenia oraz cięcia. Warto zapoznać się z najważniejszymi aspektami uprawy tej rośliny. Stanowisko dla ligustru zimozielonego. Ligustr zimozielony nie ma za dużych wymagań podczas uprawy, jednak najlepiej go sadzić na stanowiskach słonecznych lub w miejscach lekko zacienionych, ponieważ w tym przypadku jego wzrost będzie najefektywniejszy. Oprócz tego ligustr pospolity dość dobrze poradzi sobie również na stanowiskach o mniejszym poziomie nasłonecznienia. Wśród nich można wymienić między innymi miejsca o lekkim poziomie zacienienia. Roślina najlepiej rośnie na stanowiskach, które są osłonięte od wiatru, co ma szczególne zastosowanie podczas zimy, kiedy wieją zimne wiatry. Dlatego warto zastanowić się nad wyborem takiego stanowiska. Jednak ligustr pospolity dobrze sobie poradzi także w miejscach narażonych na wiatr jako żywopłot. W tym przypadku będzie stanowił idealną ochronę przed nadmiernym wiatrem w ogrodzie, co jest bardzo korzystnym rozwiązaniem dla wszystkich jego użytkowników. Podłoże dla ligustru zimozielonego. Ligustr zimozielony nie ma również szczególnych wymagań, jeśli chodzi o glebę, na której będzie zasadzony, ponieważ ma małe wymagania glebowe. Roślina jest dość tolerancyjna, dlatego może być sadzona na glebach o różnym charakterze. Dotyczy to zarówno gleb piaszczystych, jak i ciężkich oraz gliniastych. Jednak z całą pewnością można stwierdzić, że najlepszym podłożem dla rośliny będzie żyzna gleba o średnim poziomie wilgotności. Jeśli zapewnimy umiarkowanie wilgotne podłoże, ligustr pospolity nie ma również szczególnych wymagań, jeśli chodzi o jego pH. Dość dobrze rośnie na glebach o zróżnicowanym poziomie pH, dlatego nie powinno to mieć żadnego wpływu na jego wzrost. Nawodnienie ligustru zimozielonego. Kolejną kwestią związaną w bezpośredni sposób z wymaganiami ligustru zimozielonego jest jego nawodnienie. Ligustr pospolity ma małe wymagania glebowe, ale najlepiej rośnie na glebach, które są umiarkowanie wilgotne, dlatego warto go w regularny sposób podlewać. Dotyczy to szczególnie bezdeszczowych okresów w roku, gdy ilość wody w atmosferze diametralnie się zmniejsza. Ligustr pospolity powinno się przede wszystkim bardzo obficie podlać bezpośrednio po zasadzeniu. Dodatkowo młodsze rośliny również wymagają dość regularnego podlewania, ponieważ w tym przypadku ich wzrost będzie optymalny. Dotyczy to zwłaszcza pierwszego roku po ich posadzeniu, a także w późniejszym czasie okresów suszy. Natomiast wraz z wiekiem roślina wymaga coraz mniejszych ilości wody, a więc można ją podlewać mniej często. Wyjątek stanowią żywopłoty formowane, które powinny być w odpowiedni sposób nawadnianie w sposób regularny, o czym warto pamiętać podczas ich pielęgnacji. Nawożenie ligustru zimozielonego. Ligustr zimozielony to roślina, którą warto nawozić, stosując w sezonie wegetacyjnym nawozy wieloskładnikowe, ponieważ w tym przypadku jej wzrost jest efektywniejszy oraz szybciej postępuje. Roślinę zazwyczaj sadzi się na wiosnę lub jesień. Przed zasadzeniem ligustru należy w odpowiedni sposób przygotować glebę pod sadzonki. Można ją zasilić zarówno kompostem, jak i nawozem wieloskładnikowym. Dzięki temu roślina będzie miała optymalne warunki do rozwoju. W kolejnych latach również powinno się nawozić roślinę. Najlepiej robić to na wiosnę poprzez zasilenie ligustru kompostem. Oprócz tego istnieje również możliwość stosowania nawozów wieloskładnikowych w sezonie wegetacyjnym. Najlepszym rozwiązaniem będzie używanie ich w sposób regularny, na przykład co dwa tygodnie. Dzięki temu roślina nabierze zielonego koloru i będzie się lepiej prezentować w ogrodzie. Cięcie ligustru zimozielonego. Ligustr zimozielony bardzo dobrze znosi zabiegi związane z jego cięciem, a także formowaniem. Dlatego bez większych przeszkód można się na nie zdecydować, jeśli ma się takie preferencje. Dzięki cięciu możliwe jest zagęszczenie rośliny, co ma szczególne zastosowanie w przypadku używania jej w formie żywopłotu. Rośliny, które sadzi się wiosną, powinny być przycięte na wiosnę następnego roku na wysokość dwadzieścia pięć centymetrów. Następne cięcie powinno być wykonane latem i obejmuje cięcie o połowę wszystkich młodych przyrostów. Dzięki temu będą one miały szansę na efektywniejszy wzrost. W kolejnym roku można przyciąć roślinę na wysokość pięćdziesiąt centymetrów, a następnie ponowić cięcie latem o nowe przyrosty. W następnych latach warto powtarzać proces cięcia, aż do uzyskania pożądanej wysokości ligustru. Wtedy przeprowadzane są jedynie cięcia formujące, które polegają na nadaniu odpowiedniego kształtu pokrojowi. Natomiast w przypadku roślin rosnących w sposób samodzielny, a nie w formie żywopłotu, cięcie nie jest w ogóle wymagane. Polecane są jedynie cięcia o charakterze sanitarnym, które dotyczą usuwania chorych, uschniętych, uszkodzonych, a także przemarzniętych części roślin. Oprócz tego możliwe jest również nadawanie ligustrowi pożądanego przez siebie kształtu, ponieważ roślina ta idealnie nadaje się do formowania.
co jest jej zdecydowaną zaletą. Odporność na mróz. Ligustr zimozielony doskonale znosi mróz, dlatego zazwyczaj nie traci liści na zimę. Tracą one jedynie swój korzystny, zielony wygląd i stają się bardziej ażurowe. Jednak podczas bardzo niskich temperatur, a także w najchłodniejszych rejonach kraju ligustr pospolity może przemarzać, ponieważ nie jest w stu procentach odporny na mróz. Dotyczy to szczególnie młodych, jednorocznych roślin, które są jeszcze bardzo delikatne. Jednak warto pamiętać, że po wiosennych cięciach ligustr pospolity powinien się w odpowiedni sposób zregenerować oraz wrócić do swojej pierwotnej formy. Dlatego regularne cięcia są niezwykle istotne na pierwszych etapach uprawy tej rośliny. W przypadku dużych mrozów ligustr zimozielony może nawet zrzucić część liści. Odporność na szkodniki. Taka roślina jak ligustr zimozielony jest dość odporna na działanie szkodników. Jednak w pewnych przypadkach może być przez nie zaatakowana, dlatego warto na to uważać w procesie pielęgnacji rośliny. W niesprzyjających okolicznościach roślina może być zaatakowana przez choroby grzybowe, a także takie szkodniki jak mszyce, opuchlaki oraz wciornastki. Pojawienie się grzybów na roślinie może być powiązane z błędami w jej pielęgnacji. Dlatego powinno się unikać podlewania liści rośliny bezpośrednio po zabiegach związanych z jej cięciem. Jest to niezwykle istotna kwestia, dzięki której można zminimalizować ryzyko pojawienia się niekorzystnych objawów chorobowych. Regularne cięcia są korzystne dla ligustru, ponieważ mogą zmniejszać ryzyko pojawiania się takich szkodników jak opuchlaki. Jednak jeśli na roślinie pojawią się wciornastki lub mszyce, to konieczne będzie zastosowanie oprysków w celu pozbycia się szkodników. Dzięki temu roślina będzie miała szansę powrotu do swojego pierwotnego stanu i dalej będzie mogła wzrastać w optymalny sposób. Gdzie kupić sadzonki ligustru zimozielonego? Wiele osób zastanawia się, gdzie można zakupić sadzonki ligustru zimozielonego. Jednak roślina ta jest szeroko dostępna w sprzedaży w dość zróżnicowanych miejscach, dlatego nikt nie powinien mieć żadnych problemów z jej zakupem. Ligustr pospolity zimozielony można kupić zarówno w szkółkach drzew i roślin, jak i zwykłych sklepach, które oferują w sprzedaży rośliny. Oprócz tego ligustr pospolity bardzo często można również dostać w zwykłych marketach, ponieważ jest on dość szeroko dostępny. Roślinę najlepiej zakupić jesienią lub na początku wiosny, ponieważ wtedy akurat przypada najlepszy termin na jej zasadzenie. W obecnych czasach w sprzedaży można znaleźć dość zróżnicowane odmiany ligustru. Warto spośród nich wybierać gatunki zimozielone, a także takie, które będą odporne na działanie mrozu. Ile kosztuje ligustr zimozielony? Ligustr pospolity zimozielony to roślina, którą można zakupić w różnej formie. Są to zarówno sadzonki jednoroczne, jak i dwuletnie. Ich wysokość może wahać się od dwudziestu centymetrów do aż pięćdziesięciu centymetrów. Warto spośród nich wybrać takie, które będą jak najlepiej dopasowane do specyfiki posiadanego przydomowego ogrodu, a także własnych preferencji. Ceny poszczególnych sadzonek zazwyczaj nie przekraczają dziesięciu złotych. Większe okazy są nieco droższe niż mniejsze. Jednak jeśli kupuje się więcej roślin na raz, to można je nawet zakupić w cenie od trzech do czterech złotych za sadzonkę. Kiedy sadzić ligustr zimozielony? Ligustr pospolity zimozielony powinno się sadzić, gdy roślina jest w stanie bezlistnym. Dlatego najlepiej zrealizować ten proces wczesną wiosną. Jednak roślinę z powodzeniem można zasadzić również jesienią. Podczas lata sadzenie roślin nie jest polecane, ponieważ może w niekorzystny sposób wpłynąć na ich wzrost. Warto pamiętać, że powinno się w odpowiedni sposób przygotować miejsce do nasadzeń ligustru. Warto zapoznać się z całym procesem krok po kroku. Jak sadzić ligustr zimozielony krok po kroku. Przed zasadzeniem rośliny warto się również zastanowić nad zasileniem ziemi kompostem lub nawozem wieloskładnikowym. W sprzedaży można znaleźć dość zróżnicowane sadzonki ligustru zimozielonego. Wśród nich można wymienić zarówno okazy z odkrytymi korzeniami, jak i te, które rosną w pojemnikach. Jeśli korzenie sadzonek są odkryte, należy je jak najszybciej zadołować w glebie podczas oczekiwania na przygotowanie miejsca do nasadzeń. Natomiast podczas zakupu roślin w pojemnikach nie ma takiej konieczności. Jeśli sadzi się na raz większą grupę roślin, to warto pamiętać o ich odpowiedniej rozstawie. Poszczególne sadzonki powinny się znajdować względem siebie w odległości co najmniej dwudziestu centymetrów. Wtedy ich wzrost będzie przebiegał w optymalny sposób. Po posadzeniu roślin należy pamiętać, aby uklepać ziemię, którą zostały zasypane. Dzięki temu woda będzie mogła się dostać do ich korzeni. Na samym końcu należy podlać rośliny obficie wodą. Rozmnażanie ligustru zimozielonego. Ligustr pospolity zimozielony dość łatwo można rozmnażać, dzięki czemu można uzyskać większą ilość sadzonek. W tym przypadku należy pobrać sadzonki pędowe, a następnie je ukorzenić. Sadzonki powinny być ścięte w lutym i skrócone na długość około dwudziestu centymetrów. Następnie powinno się je umieścić w wilgotnym piasku oraz przechowywać do wiosny, kiedy będą mogły być zasadzone. Dzięki systematycznemu podlewaniu na roślinie pojawią się nowe pędy, które warto przesadzić na stałe miejsce, a także w regularny sposób przycinać.